Dzień dobry, nazywam się Przemysław Gogola i zapraszam na pierwsze spotkanie z cyklu Nowości w systemie medycznym K S SOMED. W dzisiejszym odcinku omówię e-skierowania na zabiegi rehabilitacyjne, a także nowe zasady rozliczania rehabilitacji. Przedstawię nową funkcjonalność, która ułatwi Państwu używanie jednego e-skierowania do kilku rezerwacji, a także omówimy zmiany w rozliczeniach N F Z. Pokażę także udogodnienia wprowadzone w ramach obsługi programu Profilaktyka czterdzieści plus. Serdecznie zapraszam. Zacznijmy od e-skierowań na zabiegi rehabilitacyjne. Ministerstwo Zdrowia poszerzyło listy skierowań wystawianych w formie elektronicznej na rehabilitację leczniczą. W związku z tym w systemie K S SOMED wszystkie usługi, które mają oznaczenie skierowanie na rehabilitację, generują od razu e-skierowanie. Ostatnio wprowadzono także zmiany w rozliczeniach związanych ze wskazywaniem współczynnika korygującego. Zgodnie z komunikatem opublikowanym przez N F Z umożliwiono sprawozdawanie wielu kodów specjalnego rozliczenia w ramach jednej pozycji rozliczeniowej oraz usunięto przekazywanie tak zwanych miksów. Sprawozdawane są obecnie wszystkie kody i na podstawie wzoru wyliczana jest wartość współczynnika korygującego. Istotną zmianą wprowadzoną w systemie K S SOMED są także tak zwane łańcuchy e-skierowań, które mają usprawnić używanie jednego e-skierowania do kilku rezerwacji. Zobaczmy, jak to działa. Jeśli zlecenia są zorganizowane w ramach łańcucha, wówczas w przypadku anulowania rezerwacji czy usunięcia zlecenia w e-skierowaniu zmieniony zostanie status w systemie P jeden dopiero wówczas, gdy nie będzie już aktywnej rezerwacji czy zlecenia związanego z tym e-skierowaniem. Wykonywanie któregokolwiek zlecenia z łańcucha, o ile wcześniej nie wykonano innego zlecenia z tego łańcucha, spowoduje wywołanie mechanizmu zmiany statusu e-skierowania w systemie P jeden. Kolejną zmianą objęto rehabilitację ambulatoryjną i domową, do której dodaliśmy zestawienie wykonywanych zabiegów rehabilitacyjnych, statystycznych i rozliczeniowych. Od pierwszego lutego wykonywane zabiegi powinny być raportowane do N F Z jako pozycje statystyczne z wartością zero złotych. Pozycje te będą musiały być uzupełniane odpowiednią usługą rozliczeniową o właściwej wartości zgodnie z wytycznymi N F Z dla danej grupy zabiegów. Opisane zestawienie ułatwia przegląd wykonywanych zabiegów rehabilitacyjnych w celu uzupełnienia wspomnianych pozycji rozliczeniowych. I na koniec informacja dotycząca obsługi programu Profilaktyka czterdzieści plus w systemie K S SOMED. Mianowicie dodano możliwość wystawiania zlecenia do laboratorium na podstawie konfiguracji i e-skierowania. Dzięki tej funkcjonalności podczas wystawiania zlecenia system na podstawie istniejącej konfiguracji doda automatycznie do zlecenia dokładnie te badania, które znajdują się na e-skierowaniu powiązanym z programem profilaktyki danego pacjenta.
To wszystkie informacje na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Zachęcam Państwa także do subskrypcji naszego kanału w serwisie YouTube. Zapraszam także na nasz fanpage w serwisie Facebook, gdzie informujemy o nowych funkcjach, modułach oraz rozwiązaniach, które wprowadzamy w naszych systemach. Do zobaczenia.